Ten nasz nowy nabytek, namiot dosyć duży, Arpenaz Family cztery jeden, czyli czteroosobowy z jedną sypialnią. A duży przedsionek, jak widać, akurat mieści dwa rowery. Idealnie wchodzi stolik, też z Decathlonu, z ładnym panoramicznym oknem. Z drugiej strony mamy moskitierę, zasuwana. Co ważne, podczas deszczu musi być zasłonięta, inaczej tam będzie lecieć do środka, co nie? Ładnie działa. E, okna nie trzeba, jest wodo, wodoszczelne, ale też można zasłonić, nie? Ma zatrzaski, które użyliśmy, żeby zawiesić sznurek na suszenie rzeczy. Co właśnie wyróżnia tą wersję Fresh and Black, która to jest właśnie to, jak jest, można zobaczyć na materiał. Masz tutaj, tak? No taki błyszczący jakby. To jest wersja właśnie fresh, że to lepiej właśnie odbija promienie słoneczne, przez co tak się nie nagrzewa. Ma też wentylację na górze ładnie. Podwójny dach, można go z zewnątrz zobaczyć. Spoko, spoko, najlepiej. O. Też ładnie izoluje, poprawia wentylację. E, mocowane jest tutaj stelaż z włókna szklanego. Jest klasyczne, dużo odciągów, kilka śledzi. Z zewnątrz można zobaczyć fajne takie fartuchy uniemożliwiające, żeby woda leciała. O! Czepiłem. Dobra. Eee, regulacja tasiemki. E, przyjrzymy się podłodze. Fajnie podwijany rant, więc nam nic tam nie naleci. Podłoga jest odpinana. Odpinana, więc jak nie chcemy yy, nie chcemy tego plastiku, być bardziej na łonie natury, to wtedy odpinamy sobie. Ale nie jest całkowicie odpinana, ponieważ można tylko jakby do sypialni odpiąć. Miejsca jest dużo. Ja metr osiemdziesiąt pięć, tak no dotykam dotykam sufitu, ale na pewno lepiej jest niż w takim małym namiocie. Teraz tutaj właśnie ten ten black cały, o co tu chodzi? To jest materiał, który bardzo słabo przepuszcza światło. Teraz wejdziemy do środka. Nasza sypialnia zresztą to jest niby czteroosobowa, ale to zawsze w tych bywa sypialniach. Dwie osoby komfortowo, trzy według mnie komfortowo, zmieszcza się cztery, to wiadomo na ścisk. W środku tak. Mamy kieszonki po obu stronach. Z jednej, z drugiej i tu. Służy do wentylacji. I też możemy zasłonić, żeby zaciemnić namiot, tak? On jakby e, działa na dwa razy. Pierwsza jakby ta e, tkanina black. Sekundka. Tak, schowałem tkaninę black, tak mamy zwykłą moskitierę. Widać różnicę, co nikt nie przypuszcza.
I możemy całkowicie otworzyć, tak? Teraz zamkniemy wszystko. Chodź, dawaj, nie mam tutaj do środka. Zamkniemy. Zobaczcie, jak jest ciemno. W ciągu dnia. Mamy słoneczny dzień. Jest naprawdę... Ktoś chce się wyspać w ciągu dnia, jest nieźle. Jedyną dziwną rzeczą są te suwaki. Zazwyczaj w namiotach no tak by wybrać punkt otwarcia, odwrotnie działają, a tutaj tak jakoś namiot jest dziwny. Wolę klasyczne. No i otworzymy tak. Co ważne, haczyki na lampki. Jeden tutaj, drugi tutaj, jeden przy wejściu, jak widać, tam lampeczka wisi. Idealnie pasują te, wiadomo, z Decathlonu lampki. Na górze mamy też moskitierę taką bardziej przepuszczającą powietrze do wentylacji. Fajnie. Zobaczymy jeszcze z zewnątrz. Takie dodatki tutaj. Sypialnia jest odczepiana. Haczyk, jakby ktoś chciał ten dobrze wysuszyć. Jedyną rzeczą, naprawdę go dobrze sprawdziliśmy. Mieliśmy całą noc i cały dzień dosłownie w deszczu. Miejscami mocno. No kondensacja była masakryczna. W nocy stopni było, nie wiem, osiem. I było naprawdę słabo, ale namiot dał radę. No, woda się zbierała, tak? Troszeczkę kapało najgorzej, jak ta moskitiera dotykała dachu, to wtedy coś tam kapło. Tu się zbierało bardzo dużo wody. Czasami ka- trochę kapało na sypialnię, ale, ale nie wpadło do środka, tak? Więc jest ok. Więc mimo wszystko, wiadomo, nasz, każdy namiot miał problemy w, tym, w tych warunkach. Yy, przejdźmy dookoła. Sypialnia, jak widać, jest obniżana. Jest niższa niż przedsionek. Tutaj można powiedzieć, mam taki żółty dzyndzel do regulacji chyba nawet źle zaczepiliśmy. Powinno być za sznurek. O. Wtedy tutaj podbijamy. O. Puszczamy więcej światła lub powietrza. To się jakoś tam powiedz. Nie? Dobra, ale bardziej dociągnąć. Tak więc takie nieźle się prezentuje, rozkłada się za pierwszym razem dosyć długo. Najgorzej jest wsadzić stelaż, tak? Ale później już tylko lepiej. Według mnie jak dla dwóch rowerzystów to nawet idealny, tak? Można spokojnie siedzieć, niezależnie od warunków. Jak widać, dwa rowery wchodzą. To nie są wcale małe rowery. Tu na ciekawostkę takie, takie zwykłe tanie stojaki kupiliśmy, one po piętnaście złotych i robią robotę. Spędziliśmy w nim z dziesięć dni, dziesięć nocy, jak nie lepiej.
Jest dobrze. Może Nina coś dodasz?
Nie, no dobrze mi się żyło w nim, no. <laughs>
<laughs> No wiadomo, zasuwane jest tam wejście, że zasunę, żeby...
Jak padał deszcz, to się nie męczyliśmy przynajmniej.
Tak, tak, dokładnie.
Można było normalnie posiedzieć. Przy stole czy coś.
Jedynym są takim minusem, nie minusem. Wiadomo, jak otwieramy mokry, to nam leci na podłogę tutaj, tak, woda. I tak się prezentuje, zamknięty. A do tego można kupić takie tyczki.
Albo samemu zrobić. Jak to miało miejsce w naszym przypadku.
Tak, tak. Tyczki. Robimy sobie taki daszek. No, no jest minusem może tego jest tylko, że deszcz nas bardzo nie
Jak zacina, nie?
zacina to słabo, bo leci nam do środka.
Ale jak troszeczkę kropi, to jest git.
Dokładnie. I przed słońcem, tak?
Mhm.
Za siedemset złotych spoko. Akurat możemy bezpośrednio porównać. Tam obok stoi wersja, nie jest Fresh and Black.
No pokaż palcem.
I tam.
<laughs>
<laughs> I ten widać jest trochę ulepszony, ma trochę poprawione rzeczy. Warto dopłacić. Chyba że ktoś nie lubi ciemnych sypialni, to wtedy może odpuścić sobie, ale te zaciemnione sypialnie mają duży plus, jak właśnie śpimy na kempingu pod latarnią, czy nic tam nie przeszkadza, tak?
O, tak.
Latarnie, samochody przejeżdżające czasem, jak to na kempingu bywa, czy ludzie z latarkami, tak?
Z latarkami.
Jakwizytorzy, co chodzą po nocy, to nie będą przeszkadzać. Dobra.